Ołtarz rodzinny. Dzień 157, 5 czerwca. A Szymon Piotr stał i grzał się. I zapytali go, czy i ty nie jesteś jednym z jego uczniów? A on się wyparł, mówiąc, nie jestem. Zapytał go jeden ze sług najwyższego kapłana, krewny tego, któremu Piotr odciął ucho. Czyż nie ciebie widziałem z nim w ogrodzie? Wtedy Piotr znowu się wyparł i zaraz zapiał kogut. Ewangelia Jana 18, 25-27. Piotr, jego fachem było rybołówstwo. Jakoś podoba mi się jego zawód. A więc on był na jeziorze i łowił ryby. Był cały zniechęcony, uświadamiając sobie, że zaparł się Chrystusa. O, moi drodzy, słyszę, jak ten prorok stanął tam i mówił mu: Piotrze, mówisz, że mnie miłujesz? On odrzekł: O Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. On powiedział: Ja Cię miłuję, jestem gotowy umrzeć za Ciebie. On powiedział: Piotrze, ty uważasz, że myślisz to na poważnie, lecz ty zaprzesz się mnie 3 razy, zanim kogut zapieje. I potem widział, jak się to urzeczywistniło, kiedy stał tam i powiedział: Ja go nie znam, nie, ja nic nie wiem o tych uczestnikach Ducha Świętego. Potem uświadomił sobie: Ja wiem, że zaparłem się go. Zaparłem się go w obecności Piłata. Zaparłem się go, kiedy ta zwykła służąca podeszła do mnie i rzekła: Czy ty nie jesteś jednym z nich? Odrzekłem: Nie. I nawet zaklinałem się. O, on był w okropnym, przygnębionym stanie. On się go zaparł. I potem zobaczył Jezusa, stojącego tam i spoglądającego. I wtedy kogut zapiał, a on spojrzał na Piotra. I on wyszedł. O, on był zniechęcony z powodu samego siebie i powiedział sobie: Dlaczego ja jeszcze dalej żyję? A potem, niezależnie od tego, on powiedział: Powrócę do mego zawodu i będę znowu łowił ryby. Nie mogę już więcej głosić, powrócę więc i zacznę łowić ryby. Więc zarzucił swoje sieci i zarzucał je całą noc, a nie złowił żadnej ryby. I był teraz w pożałowania godnym stanie. Nie miał niczego, był zniechęcony z powodu samego siebie. Doszedł do krańca swoich zdolności. Kiedy sobie myślał, że jest wielkim człowiekiem, uciął ucho słudze kapłana, tak po prostu, wiecie. On sobie myślał, że jest wielkim człowiekiem, wiecie, że nauczył się czegoś. Lecz on niczego nie wiedział. Musiał zapomnieć wszystko o tym. I on był tam, na jeziorze i powiedział: Otóż ja wiem jedną rzecz, jestem rybakiem. Mogę dalej zarabiać na życie łowieniem ryb.
Zarzucał sieci całą noc, a nie złowił niczego. O, jak był zniechęcony! Każdym razem, gdy wyciągał sieci, były puste. I on był taki zniechęcony, że znalazł się psychicznie na dnie. I powiedział: czuję się tak, że najchętniej wyskoczyłbym z tej łódki. Tak czy owak, nie jestem wart niczego. Jezus zapytał: czy macie jakąś rybę, dzieci? Spojrzał tam na brzeg, a tam stał mężczyzna. On powiedział: nie, pracowaliśmy żmudnie całą noc, a nic nie złowiliśmy. Myślałem sobie, że jestem rybakiem. Czy to ty jesteś, Szymonie? Tak, otóż całą noc ciężko pracowałem, a nie złowiłem niczego. Nie mamy tutaj żadnych ryb. Jezus powiedział: zarzućcie sieci po prawej stronie. Co takiego? Dalej rzekł. Po drugiej stronie? Przecież tak czyniliśmy. Zarzućcie je po drugiej stronie. Więc on zarzucił sieci i zaczął ciągnąć. Potem stał się mocnym. O, moi drodzy, chwycił do ręki swój stary płaszcz rybaka, przyodział się nim i powiedział: bracia, to jest on! I prześcignął wszystkich pozostałych, płynąc ku brzegu, zanim udało im się przepłynąć, choć wiosłowali w swoich łodziach tak szybko, jak potrafili. On ich prześcignął, płynąc wpław, ubrany w rybacki płaszcz i dotarł do brzegu. Dlaczego? Kiedy czuł się mocny, nie potrafił niczego dokonać, lecz kiedy stał się słabym, odzyskał swoje siły. Czytaj dzisiaj Księga Liczb 27, Psalm 3, Jeremiasza 33, od 12, Ewangelia Jana 18, od 19.